Witam z takiego nietypowego miejsca, bo spod spodu samochodu <laughs> i to jest Land Rover Range Rover Sport, wersja pięciolitrowa z kompresorem. Nowy samochód, a wersja H S E pięćset dwadzieścia pięć koni. I można powiedzieć, że ciekawe wydarzenie bardzo. Nie wiem, czy już ktoś z Was widzi. O. Samochód jest nowy i gdyby nie od powiedzmy już klienta, z którym współpracujemy wiele lat, to bym powiedział, nie wiem, no może to jakaś ukryta kamera, szukajcie, a znajdziecie. Ale tutaj jest włożony śrubokręt. I to jeszcze w bardzo ciekawe miejsce, tak jakby ktoś, nie wiem, chciał skasować jakiś dylemat, luz w saniach mocowania skrzyni rozdzielczej. No, człowiek pracuje tyle lat i już myślę, że wiele widział, już wiele go nie może zaskoczyć, a tu o, taki rodzynek w aucie za prawie siedemset tysięcy. Ciekawe. Miłego dnia.